Hej, dziś przygotuję tradycyjne świąteczne ciasto, makowiec. Ciasto to nieodłącznie kojarzy nam się ze świętami, głównie Bożego Narodzenia. Rozchodzący się po mieszkaniu zapach drożdżowego ciasta mówi nam, że święta tuż, tuż. Warto więc poświęcić odrobinę czasu, aby samemu przygotować taki domowy makowiec. No więc zaczynajmy. Makowiec to ciasto, które składa się zarówno z ciasta drożdżowego, ale też drugim ogromnie ważnym składnikiem jest masa makowa. Do przygotowania ciasta dzisiaj użyję 450 g przesianej mąki, to jest około 3,5 szklanki. Ja już tutaj mam taką mąkę z odważoną, przesianą i wsypaną do miski. Dodatkowo 3 żółtka, pół szklanki cukru, 1/4 kostki 250-gramowej oczywiście roztopionej, ostudzonej margaryny, 3/4 szklanki ciepłego mleka i rzecz najważniejszą, drożdże. Mam tutaj 35 g świeżych drożdży. Przepięknie pachną, natomiast jeżeli ktoś nie ma, jak najbardziej można użyć 8 do 9 g drożdży suszonych. No i oczywiście mąkę do podsypania ciasta. Natomiast do masy makowej użyję około 300 g maku, do tego białka, te, które tutaj mam oddzielone od żółtek, łyżkę miodu, również 1/4 kostki margaryny, pół szklanki cukru i takie spore garście rodzynek i orzechów. Na koniec wesprę się oczywiście olejkiem, w tym przypadku mam migdałowy, ale można również użyć pomarańczowy. No więc do dzieła. Przygotowanie ciasta i całego makowca rozpocznę od zaparzenia maku wrzątkiem. Wcześniej ugotowałam sobie wodę, zalewam mak, po czym odstawiam go na około 30-40 minut, żeby napęczniał i ostygł. Odstawiam go, żeby się nie oparzyć. I przechodzę do ciasta. Najpierw przygotuję zaczyn. Dlatego też w mojej mące robię zagłębienie. Wsypuję taką większą szczyptę cukru i wkruszam drożdże. Wlewam do nich również połowę przygotowanego ciepłego mleka. Teraz postaram się tę drożdżę z odrobiną mąki rozpuścić w mleku, tak aby powstał zaczyn.
Zaczyn już gotowy. Odstawię go teraz na około 15 minut w ciepłe miejsce, przykryte ściereczką. Wracam do mojego zaczynu. Och, jak pięknie wyrósł. W tej chwili dodam pozostałe składniki, czyli 3 żółtka, pół szklanki cukru, resztę ciepłego mleka, rozstudzoną, roztopioną margarynę i szczyptę soli. I wymieszam ciasto na początek łyżką, następnie ręką do uzyskania jednolitej masy. Moje ciasto jest już wyrobione. Odstawię je teraz pod przykryciem na około 60 minut, a ja w tym czasie zajmę się makiem. Co to oznacza? Oznacza to, że go odsączę i zmielę dwukrotnie w maszynce do mielenia mięsa. Mak już odsączony, zabieram się za jego zmielenie. Zmielony mak przełożę teraz na patelnię i podsmażę go na margarynie, dodając po kolei miód, cukier, a także rodzynki i orzechy. Na koniec aromat. Natomiast białka ubiję i gdy masa makowa wystygnie, wmieszam je do tej masy.
Moja masa makowa jest już usmażona. Odstawiam ją teraz do ostygnięcia i gdy już będzie chłodna, ubiję białka i wmieszam ją w tą masę. Moje nadzienie już ostygło. Wmieszam teraz pianę z białek i tak przygotowana będzie czekała, aż wyrobię ciasto drożdżowe. Ok, mamy to. Nadzienie gotowe. Biegnę po moje ciasto, ale zanim to zrobię, nastawię piekarnik na grzanie góra-dół na 170 stopni Celsjusza. Piekarnik nastawiony, a ja zabieram się za ciasto. Spójrzcie, jak pięknie wyrosło. Przełożę je na blat i ponownie odrobinę wyrobię, żeby za chwilę podzielić je na dwie części. Gotowe. Z tego przepisu wychodzą dwa takie spore makowce. Jedną część odłożymy, a drugą rozwałkuję na płaski placek. Mój placek jest już gotowy. Teraz posmaruję go białkiem, a za chwilę wyłożę połowę masy makowej. Teraz wyłożę połowę porcji nadzienia.
I rozsmaruję po całym placku. Nadzienie wyłożone, zostawiony jest odstęp na ranty i zaczynam zwijać. Zwijam makowiec w taki podłużny rulon. Podwijam końcówki i na chwilę zostawiam. Natomiast teraz biorę blaszkę i odcinam mniej więcej taki kawałek papieru do pieczenia. Można taki makowiec piec oczywiście w blaszce, ale można również przełożyć na taki papier. Drugą stroną, żeby się nie zawijał. I przekładam przygotowany wcześniej rulon na papier do pieczenia. Po czym stosuję taki trik, iż spinam papier spinaczem, zostawiając trochę miejsca na to, żeby makowiec mógł wyrosnąć. Nie jest to proste. Spróbuję z tej strony. Spięłam w tej chwili cały papier. Moim zszyciem przykładam do połączenia makowca od spodu i przekręcam. W ten sposób miejsce łączenia ciasta i zszywek jest pod spodem, natomiast tutaj makowiec ma miejsce na to, żeby urosnąć. Ja w tej chwili zabieram się za drugi kawałek ciasta. Z drugim plackiem postępuję identycznie, czyli rozwałkowuję, wykładam resztę nadzienia Zawijam piękne ciasto makowcowe. Przekładam na papier i spinam. Tak przygotowane makowce wkładam do nagrzanego wcześniej piekarnika. Piekę około 40 minut, po czym wyłączam piekarnik i czekam, aż makowce całkowicie ostygną. Moje makowce już wystygły. Piekłam je 40 minut w piekarniku i zostawiłam na kilka godzin. W tej chwili mogę rozciąć już papier. Oczywiście robię to delikatnie, żeby nie uszkodzić ciasta. Pięknie wygląda. Oczywiście zachował swoją pierwotną formę, o co chodziło. I za chwilę przyozdobię je lukrem. Och. Odrobinę zawadziłam, ale to nie szkodzi. W tej chwili przygotuję lukier. Mam tutaj wyciśnięty sok z cytryny. Około 3 łyżek lub też jedną całą cytrynę. Wsypuję cukier puder i mieszam. Tak właśnie przygotuję lukier do moich makowców. Oczywiście może to być polewa czekoladowa, ale lukier cytrynowy doskonale sprawdzi się w tym przypadku. Ok. Papier jeszcze zostawiam, żeby nadmiar lukru miał gdzie spłynąć. Nie żałuję. Lukier jest cytrynowy, więc kwaśny. Smak będzie idealny w tym przypadku.
Nadmiar lukru spłynie, tworząc piękny wzór, a wierzch dekoruję na przykład kandyzowaną skórką pomarańczową. Moje świąteczne makowce są już gotowe. Nie ukrywam, że wymagają troszkę pracy, ale dla mnie to czysta przyjemność robienie takich smakołyków dla najbliższych, do czego i Was gorąco zachęcam. A jeśli podoba się Wam ten odcinek, to proszę o subskrybowanie kanału i łapkę w górę. Zapraszam również na stronę www.domowekes.pl, gdzie możecie podzielić się komentarzami, swoimi doświadczeniami w temacie tego ciasta, jak również innych. Z przyjemnością obejrzę Wasze wypieki. Pozdrawiam.